Witajcie! Tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Zapraszam na czytania grudniowe. Dopiero się zastanawiałam, jak to się stało, że jest listopad. A tu proszę, dziś spadł pierwszy śnieg, a za chwilę można się już brać za czytania roczne. E, czytania roczne, tak, będą. Będzie też niedługo kolejny film Przesłanie na teraz. Miały być cykliczne, a nie są. A nie są, ale kto, kto patrzy na stronę w, na Facebooka, to wie, że ostatnio nie mam weny. E, tak więc no, wybaczcie mi, bez weny się nie da, na siłę się nie da. E, tak więc spodziewajcie się, będzie niedługo film. Informacje o nowych filmach wrzucam też na stronę yy, na Facebooku, więc możecie tam zaglądnąć co jakiś czas, żeby nic Was nie ominęło. Możecie również tutaj na YouTubie kliknąć subskrypcję z dzwoneczkiem. Wtedy dostajecie powiadomienie, gdy tylko jakiś nowy film się pojawia. A teraz to, co powtarzam i powtarzać będę jak kukułka. Czytanie jest ogólne. Jeśli identyfikujecie się z tym, co jest w filmie, ok. Jeśli nie, nie naciągajcie do siebie na siłę. Sprawdźcie raczej film dla znaków, jaki macie ascendent. Weźcie to, co czujecie, że jest dla Was. Resztę bez żalu zostawcie. Dziękuję za Waszą obecność na kanale. Zachęcam do zostawienia po sobie znaku, komentarza, polubienia i zapraszam do oglądania. Dzień dobry, byczki. Witam, witam wszystkie byczki w czytaniu grudniowym. Zobaczmy sobie, co dla zodiakalnych byczków przynosi grudzień. Jak to się przedstawia dla zodiakalnych byków. Grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Sytuacja dla byczków. Król buław. Wyzwanie. Księżyc. Rada. Ósemka mieczy. Wynik. Pustelnik. Byczki w związkach. Co się dzieje w związkach byczków? Czwórka monet.
Byczki single. Sprawy emocjonalne, uczuciowe. Byczki single. Ósemka pucharów. Ktoś to miał. Któreś single już to miało, nie pamiętam które. Któreś powietrzne chyba. Bliźniaki? Być może. Albo wagi. Sprawy finansowe i zawodowe dla byczków. Wisielec. I co przychodzi ze strony otoczenia do byczków? Piątka mieczy. B. Brzydko. <clears throat> Pod spodem umiarkowanie, czwórka buław, trójka mieczy, diabeł. Kimś tutaj targało mocno. Kimś tutaj targało mocno, po czym sytuacja się wyrównuje. Tak jako kartę miesiąca mamy króla buław. Czyli król buław musi podjąć działania. Tylko że sytuacja w karcie umiarkowania jest wyważona. Ten balans jest bardzo delikatny i bardzo łatwy do naruszenia. A król buław to jest jak taran, tak? On nie patrzy, czy kwiatki rosną po drodze, tylko jedzie naprzód. W związku z tym uważaliście, moi drodzy królowie buław, byczki, byczki dziewczyny i byczki chłopaki, aby nie stratować pięknych kwiatków, gdy zapał wam oczy zaćmi. Ok? Do karty króla buław. E, no, myśl, sądziłam, że karty mam wszystkie nóżkami w dół. Mamy tutaj królową, królową mieczy do góry nogami. O ile królowa mieczy w pozycji normalnej to namysł i rozmysł, działanie z myślą, chłodne, wyrachowane wręcz. O tyle król buław jest zupełnym, zupełnym przeciwieństwem. Tak? A na szali macie tą sytuację równowagi. I fajnie by było ją utrzymać, czyż nie? Tutaj ten król buław musi się troszeczkę przymrozić. Przymrozić ten swój ogień. Być może faktycznie potrzeba wyrachowania tu. Dlaczego nie? Być może problem wymaga nie tyle działań zamaszystych, co działań z planem i stanowczo. Tak? Stanowczość. Obydwoje mają stanowczość, ale działają zupełnie inaczej. Po nim wszystko widać. On... Natomiast ta pani jest bardzo skryta, szczególnie w odwróceniu. Może tu jest bardziej potrzebny spryt niż taran. Wyzwanie.
Wyzwanie dla Was na ten miesiąc to karta Księżyca. Do karty Księżyca. Karta Księżyca to iluzja. Tak? Karta Księżyca to iluzja. To jest to widzenie wypaczone przez filtr emocji, gdzie nie mamy faktycznego, realnego obrazu sytuacji. Mamy te fantastyczne cienie rzucane przez światło Księżyca, które nawet tak naprawdę nie jest jego światłem, tak? To jest światło Słońca, tylko przez Księżyc odbite. W związku z tym, co, czy tu jest coś prawdziwego? Nie. Wyzwaniem jest to, że wasze widzenie jest w jakiś sposób wykrzywione. Wzejdzie słońce w pewnym momencie i wy zobaczycie, i wy zobaczycie, co wam to widzenie wypaczyło. A póki co, co je wam wypacza? Bardzo proszę. Tak się nie robi. Tak nie wolno. To nie wypada. Powinnaś to, powinieneś tamto. Musisz działać tak, bo tak się robi od zawsze. Tak? To jest ten gorsecik i kij nie powiem gdzie, który nas trzyma w pionie i nam każe różne rzeczy. To są te skostniałe przekonania, które w tym momencie wam wykrzywiają widzenie. A może warto spojrzeć własnymi oczami. Bo może jedyny efekt trzymania się w tym gorseciku i z tym kijem w, może jedyny efekt tego jest taki. Ósemka mieczy. Nie mam wyjścia. Przede mną urwisko, za mną kolczaste krzewy, dookoła mnie miecze. Nie mam wyjścia. Nie mogę się ruszyć, pokaleczę się, sto, stoję smutna i płaczę, bo nie mam wyjścia i nie widzę wyjścia. No to może zamiast płakać, znajdź wyjście. Jakoś tu wlazłaś, to teraz wychodź. A może skup się na rozwiązaniu problemu. Wyciągnij jeden z tych mieczy i wytnij te krzaki i wyjdziesz. Proste, proste. Ale jeżeli jesteś ze wszystkich stron ogrodzony tym, że nie wypada, co ludzie powiedzą, tak się nie robi, no to, no to będziesz tu stała. Nie wiem ile. Albo spadniesz. Jedno jest pewne, robić coś trzeba. Może nie tak jak król buław. Może troszeczkę bardziej wyrafinowanie, jak królowa mieczy, szczególnie odwrócona. Przebiegle. O, to jest dobre słowo. Nie wyrafinowanie, tylko przebiegle. Ale coś trzeba robić. I wynik. Zasięgnij swojej mądrości. Zasięgnij ze swojego doświadczenia. Przyjrzyj się, czy już przypadkiem nie przerabiałeś i nie przerabiałaś takiej sytuacji, gdy byłeś na tym urwisku bez wyjścia i jednak się udało. Co ci tam wpędziło? Po raz kolejny. Bo być może masz już doświadczenia, które potrafią ci podpowiedzieć, Raz, co się stało, że się w tym punkcie znalazłeś? Dwa, co zrobić, żeby się w nim więcej nie znaleźć? Trzy, jak rozwiązać sytuację? I cztery, jak to zrobić skutecznie. Do karty ósemki mieczy. Zastanów się dobrze nad rozwiązaniem, bo rozwiązanie jest. Tu jest wyciszenie, uspokojenie, tak? Danie sobie czasu, żeby mądrość mogła dotrzeć do ciebie, żeby posłuchać mądrości. I do karty pustelnika. No tak. Wychodzimy z punktu, z karty umiarkowania, tak? Z punktu, gdzie istnieje równowaga, krucha, ale istnieje. Tylko tą swoją wewnętrzną mądrością, swoim doświadczeniem jesteś w stanie utrzymać tą równowagę, tak żeby ona nie została zachwiana. Szóstka monet. Szóstka monet jest kartą, która mówi o tym, że jeżeli dajesz, to i dostajesz. Że za to, co robisz, jest zapłata. Że jeśli starasz się dobrze, to otrzymujesz dobrą zapłatę. Że jeżeli starasz się źle, otrzymujesz marną zapłatę. Tylko w tym momencie, w szóstce monet, tym rozdającym zapłatę za czyny jesteście wy. Co wy na to? Dobra, byczki w związkach. Czwórka monet. Czwórka monet yy, to jest karta kurczowego wręcz trzymania przy sobie tego, co mam. Na związki, na sprawy takie uczuciowe, emocjonalne bardzo często pokazuje się na zazdrość. Pokazują się w niej kwestie takiej wręcz chorobliwej zazdrości. I teraz tak. Czy to ty jesteś chorobliwie zazdrosny, czy o ciebie są, byczku? Jeżeli kwestią jest zazdrość, to jest tu bardzo poruszona kwestia no, pracy z, tej, z tą zazdrością, tak? Dawania sobie wolności tyle, ile trzeba i dobrego korzystania z tej wolności, tak? Yy, jeżeli kwestią jest kurczowe trzymanie tego, co mam, to może warto by było w ten związek wpuścić trochę świeżego powietrza i coś zrobić, tak? Żeby... No, czwórka monet to jest rutyna. Rutyna, tak? Cały czas jest to samo, cały czas jest to samo. No to jak cały czas tak będzie to samo, to w końcu się sami nawzajem zabijemy z nudów. Nudą. Tak? Dobra, więc w takim razie położymy sobie opcję dwie. Co zrobić, jeżeli kwestią jest zazdrość? Co zrobić, jeśli kwestią jest rutyna? Opcja jeden. Zazdrość i to chorobliwa zazdrość.
Chorobliwa zazdrość, która nie ma podstaw, która jest wyimaginowana, tak jak wszystko, co stoi tu przed tym panem w karcie siódemki pucharów. Tak jak to. Księżyc. Widzenie wypaczone przez emocje. Opcja numer dwa. Co zrobić, jeżeli kwestią w związku jest rutyna i ciągle to samo? I, nie, i to, że nic się nie zmienia. Tak? W czwórce monet nic się nie zmienia. Siedzę w bezruchu. Tak, daje to poczucie tej stabilizacji, tej równowagi. Ale w tym momencie ono też już po jakimś czasie zaczyna się odbijać czkawką. Co zrobić, jeżeli kwestią jest rutyna? Karta trójki monet. Karta wskazywania sobie nawzajem, co jest twoją silną stroną, do czego masz talent. Karta uwypuklania zalet. Karta dobrej współpracy. Karta zawierania umów, kontraktów. Tak. Karta dogadywania się. Karta mm, kunsztu, ulepszania swego kunsztu. Może to jest odpowiedź. Może w tym związku brakuje tego, żebyśmy sobie nawzajem powiedzieli, co robimy tak naprawdę dobrze i wykorzystali to do czegoś. No jeżeli jest talent, to trzeba go wykorzystywać, tak? Nie może leżeć zakopany. Jeżeli mamy jakieś umiejętności, to wykorzystujmy je. Dlaczego by nie? Super. Byczki, single, ósemka pucharów. Ósemka pucharów, która pokazuje nam postać odchodzącą z ziemi spalonej, z ziemi nieurodzajnej, gdzieś tam przed siebie, w poszukiwaniu trawki zieleńszej i słoneczka jaśniejszego. Ósemka pucharów jest kartą mówiącą o tym, że nawet jeżeli nie wiem, czego chcę, to już wiem doskonale, czego nie chcę, bo tego właśnie doświadczyłam lub doświadczyłem i już wiem, że to nie to. I że wiem, że to nie jest to, co mnie spełnia i co daje mi szczęście.
I jeżeli chodzi o singli, w odniesieniu do singli, wydaje mi się, że u Was zachodzi w głowach proces właśnie takiego krystalizowania tego, co ja chcę i czego ja nie chcę. A wkrótce nadejdzie moment, w którym Wy wyruszycie na tą trawkę zieleńszą i słoneczko, i pod słoneczko cieplejsze, tak? Tylko pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli to, co Was spotkało dotychczas, Was nie satysfakcjonowało, bądź kończyło się dla Was źle, postarajcie się znaleźć w tych sytuacjach jakiś schemat, tak? To, co je łączy. Bo może tak być, że Wy pójdziecie na tą trawkę zieleńszą i pod to słoneczko cieplejsze i zaczniecie dalej robić to samo, co robiliście i skończy się to tak samo. No właśnie. I znów ta odwrócona. Muszę je poukładać, jak, jak skończę. E, mamy odwróconą kartę dwójki monet. Dwójka monet, tak? Coś się kręci w wieczność. W wieczność tak samo. W dwójce monet wyrywamy się z tej wieczności. Tak? Przerywamy ten znak nieskończoności. Robimy coś inaczej. Tak? Nie możesz nieskończenie wiele razy powtarzać tego samego, licząc na inny efekt. Jeżeli chcesz innego efektu, przerwij. Przerwij ten schemat, który wykorzystujesz. Sprawy zawodowe i finansowe. Karta wisielca. Sprawy są zawieszone. Tak? Sprawy czekają na rozstrzygnięcie. Być może nie wiesz, czy dostaniesz premię. Być może nie wiesz, czy będziesz miał przedłużoną umowę od nowego roku. To są tego typu sytuacje. To jest taka mm, niepewność, gdzie rozstrzygnięcie dopiero nastąpi. I dołóżmy sobie tu do karty wisielca w sprawach zawodowych i finansowych. Nie wiesz, na czym stoisz, tak? Bo nie stoisz, wisisz. Dyndasz się i póki co nie wiesz. Ale tada! Czwórka buław. Będzie dobrze. Jeżeli czekasz na jakieś rozstrzygnięcie w Twoich sprawach zawodowych bądź finansowych, to tak, będzie dobre. Będzie dla Ciebie pozytywne.
Nadchodzi przerwanie tego impasu, przerwanie tego zawieszenia i rozstrzygnięcie. Także będzie można to świętować. Ale znów, do tego ponownie karta wisielca. Tutaj go mieliśmy, tak? Wraz z szóstką monet, która mówi o, wy- o wynagrodzeniu za pracę. Jak to ładnie jest pokazane na tej karcie. Na tej szalce są książeczki, na tej szalce są monetki. Tak? Twoja wiedza jest nagrodzona. Tyle masz wiedzy, odpowiednio, adekwatnie do tego zostajesz wynagrodzony. I tu mamy pustelnika. Również tutaj do tych spraw zawodowych, finansowych. Masz wiedzę, masz wynagrodzenie. Myślę, że nawet jeżeli ktoś z Was posiada jakąś wiedzę bardzo wybitną, bardzo szczególną, bardzo charakterystyczną i tą taką, która jest Waszym niezbywalnym atutem, to można by było nawet wręcz ponegocjować stawki. I ostatnia pozycja, co przychodzi z otoczenia? Piątka mieczy. I to mi się nie podoba, gdyż piątka mieczy to są działania podstępne. To są działania takie nie fair. To są wszystkie działania za plecami, rycie, y, kopanie dołków, y, rycie rowów pod nogami komuś, tak? No, wszystkie takie podkładane świnie i podstawiane nogi. Yy, to przychodzi z otoczenia. No mało fajnie. A mogą to też być plotki, tak? Paskudne ploty. Odpowiedź na to macie tu. Tak? W tym królu buław i odwróconej królowej mieczy. Bo odwrócona królowa mieczy też potrafi paskudne ploty rozsiewać. Pytanie, czy to ta piątka mieczy jest odpowiedzią na działania odwróconej królowej mieczy? Czy to jest odpowiedź na to, co was spotyka? W każdym razie, no, takie wojenki przyjemne nie są. To nie wiem. Nie wiem, czy chcecie się w nie angażować.
<laughs> No właśnie. Czy wy nie macie lepszego zajęcia? Szczególnie panie byczki. Czy wy nie macie lepszego zajęcia niż angażowanie się w to? W jakieś takie podkładanie świnek? Serio? Możecie ten czas wykorzystać znacznie lepiej. Możecie mieć podkładaczy świnek w tyle i plociuchów i zajmować się tym, aby leżeć i kwitnąć. Leżeć i pachnieć. O. Tak? Cesarzowa leży i pachnie. Cesarzowa jest ponad jakieś takie brudne gierki. Cesarzowa się nim nie przejmuje. Ma je dokładnie tam, gdzie trzeba. Ba! Cesarzowa jest w stanie stworzyć i wykreować rozwiązanie. Cesarzowa ma pod sobą cesarstwo, które musi zarządzać i którego musi bronić i które musi upiększać. No, komuś może się to nie spodobać. Ale jak to mówią, psy szczekają, karawana idzie dalej. Wynik. No tak, jest konieczność obrony. Tak, jest. Wy jesteście tutaj na wyższej pozycji, tak? Jesteście, macie, macie ten wysoki grunt, z którego łatwiej się bronić. Macie dobrą pozycję wyjściową. I teraz tak, a tutaj chcą was strącić z tego, tak? Tutaj robią wszystko, żeby was z tej pozycji strącić. Czy cesarzowa to jest ktoś, kto się tym przejmuje? No nie. No ale jakąś reakcję powinna pokazać. Więc tak, wasza reakcja to spojrzenie na to z góry i wykorzystanie tej waszej mocnej pozycji do obronienia się przed tym. Tak jak, tak jak mówię, psy szczekają, karawana idzie dalej. No dobrze, to w takim razie zobaczmy sobie dla byczków radę na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Ścieżka. Trasa wędrówki. Ciesz się podróżą. Ha, moi drodzy, kiedy planujemy sobie podróż, wycieczkę, tak, mamy punkt wyjścia, mamy cel, gdzie chcemy się dostać i najwięcej możemy czerpać z tej wycieczki nie wtedy, kiedy jak najszybciej przemieścimy się z punktu A do punktu B, tylko wtedy, kiedy faktycznie cieszymy się tą podróżą, kiedy przyjmujemy doświadczenia, tak? Kiedy doświ- o właśnie, kiedy doświadczamy tej podróży, kiedy przyjmujemy wszystko to, co widzimy, przemieszczając się, a żeby to widzieć dokładnie, no to śpieszyć się nie można. Dlatego tak, tempo nieśpieszne, moi drodzy, tak? Tempo zdecydowanie nieśpieszne. Wzrok wyostrzony i czerpanie przyjemności z tej podróży. Tak? Wszystko, co Wam się przydarza, to jest doświadczenie, które ma ubogacić. Ale jeżeli lecicie na łeb i na szyję byle szybciej, to nawet nie zdążycie, ani nie zdążycie go zauważyć, ani nie zdążycie go przemyśleć, ani nie zdążycie go przyjąć i przerobić w sobie. Druga rzecz. Czy będąc w tej podróży z punktu A do punktu B, zestresowanym, yy, ciśnie, ciśniętym presją, takim aż zwiniętym w sobie pod presją, czy jesteśmy w stanie cieszyć się tą podróżą? No nie. Poluźnij gorset. Poluźnij ten gorset tych wszystkich tak trzeba, tak nie można, to nie wypada, co ludzie powiedzą. A co cię obchodzi, co ludzie powiedzą? Co ci człowieku obchodzi, co ludzie powiedzą? Zawsze będą coś mówić, zawsze będą gadać. Nie zmienisz tego, nie zatkasz im buzi, nie uszczęśliwisz wszystkich, tak żeby nie byli, żebyś nigdy nie był przedmiotem ich zainteresowania i obgadywania. Miej ich mhm, właśnie tam. Poluźnij ten gorset, daj sobie odetchnąć pełną piersią. Nie przejmuj się tak mocno. Ok? Drogie byczki, na ten miesiąc życzę Wam Samych fajnych widoków w Waszej podróży. Owocnych działań, konstruktywnych rozwiązań. Niech Wam się wszystko uda jak najlepiej. Pozdrawiam Was, Was serdecznie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.